Drodzy maturzyści, już ósmego i dziewiątego września po raz kolejny na Uniwersytecie Szczecińskim odbędzie się Salon Maturzystów. Największe wydarzenie dla przyszłych studentów w regionie. Już wkrótce te korytarze zapełnią się stanowiskami uczelni z całej Polski. Więc jeśli nadal zastanawiacie się, jaki wybrać kierunek, to idealne miejsce dla Was. Tutaj spotkacie nasz rekrutacyjny team i akademickie biuro karier, które pomogą Wam dokonać właściwego wyboru. Szczeciński Salon Maturzystów to także spotkania z ekspertami Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, którzy w prosty sposób wyjaśnią, co czeka Was na maturze dwa tysiące dwadzieścia sześć i jak najlepiej do niej się przygotować. Droga maturzystko, drogi maturzysto, nie może Was tu zabraknąć. Spotkajmy się na Uniwersytecie Szczecińskim. Do zobaczenia!